Cześć widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie obchód po hodowli, no bo nie mam na razie co nagrywać. Możecie napisać w komentarzu propozycję. A będę zadowolony, no bo nie mam co nagrywać, więc możecie napisać. No a więc jeszcze przed odcinkiem chciałbym, żebyście zasubskrybowali kanał i polajkowali ten film oraz skomentowali ten film. No więc co? Zapraszam do oglądania. No więc dobra, dziękuję ogólnie na początku odcinka, że dobiliśmy 400 subskrypcji oraz wbiliście, ile wam powiedziałem? 30 łapek powiedziałem i wbiliście jak patrzyłem wieczorem, to było chyba 20 łapek, więc naprawdę wbijacie to niesamowicie. Przez dzień nawet potraficie 20 łapek, a teraz jak patrzyłem przed nagrywaniem, no to chyba wbiliście już 40 łapek. No a więc postanowiłem, no 40 chyba, czy tam 35, no więc postanowiłem nagrać kolejny odcinek. No i co teraz, żeby był kolejny odcinek, jak się tak bawimy, no to 50 łapek w górę, ustalmy tyle, więcej nie będziemy dawać. Jak tyle wbijecie, to będziemy się dalej w takie coś bawić, więc jeżeli chcecie się w to bawić, no to zostawiajcie łapki. No więc co, siema. No a więc dobra, otwórzmy sobie klateczki, samczyk NC, OSC samczyk, tu są dwa samczyki, jeżeli ktoś nie wie. No to może pierw dajmy jedzenia. I teraz króliki mniej dostawają jedzenia po łopatce takiej, jak mówicie, że mało dawaj do mnie. O, aż za dużo, więc tyle mu starczy. Tutaj samczyk OSC. Jeszcze mu trochę dosypiemy. Troszeczkę jeszcze mu dosypiemy. No dobra, tyle starczy. Pyk, pyk. O, tyle mu starczy. Po łopatce im zawsze starczy. Dobra, lecimy dalej. Tutaj samczyk był, nie ma go. Poszedł na pasztet. Tam u tamtych królików też samczyk był czarny i też poszedł na pasztet. Dobra, dajmy teraz Młodym. Czekajcie, otworzę klatkę. Tutaj są dwie samiczki, nie wiem, chyba widzieliście na poprzednim odcinku. Tak, widzieliście, że dwie. A jak nie widzieliście, no to tamte dwie są przesadzone. Jeżeli nie widzieliście, ale chyba pokazywałem na ostatnim odcinku. A nie, zresztą pokazywałem samicę nowozelandzką i pokazywałem OSC. Dobra. Dalej. Teraz tutaj. Kurde mać, rozsypałem. Ja walę. Bo się zapatrzyłem na kamerę. Dobra. Zapatrzyłem się na kamerę i rozsypałem. No ale muszę patrzeć na kamerę, żeby... Czekajcie, muszę otworzyć. Żeby nie będę wrzucać jakiegoś odcinka, co nie pokazuje królików. O, maluszek tutaj jest. Maluszek, o, bardzo fajny, taki milutki. Milutki. Już niedługo będzie trzeba dać miskę i... O, sorki, samiczko. I żeby tego... No i żeby się uczył już sam jeść. Żeby go samica już uczyła. Dobra, u tych królików to tyle. Więc lecimy do kolejnych. No a więc już jestem. Ogólnie tutaj tamte, co na poprzednim odcinku pokazywałem, dwie klatki, tu jest jedna położona. Tak ładnie to mi się podoba, bardzo ładnie. Tutaj drugi szereg, tutaj druga dostawiona klateczka. No więc myślę, że bardzo fajnie to wygląda. W wejściu już Wam pokazuję. Ja tutaj już jestem, jak wchodzę. O, tak wygląda to. No naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Możliwe, że tu jeszcze jedna będzie klateczka, ale też nie wiadomo, o, tam jest bażant, jeżeli komuś się podobają bażanty, no to sobie zobaczył. Jeżeli chcecie o bażantach, bo Wam się podobają, no to napiszcie, czy o kurach, możecie pisać. Dobra, więc zaczynajmy od tej samiczki. Też damy jedzonka. Ta samiczka ma termin na 29, no ale, znaczy nie, na 31, czy na 30? Chyba 31, no ale na pierwszego można powiedzieć, bo wiadomo, 32 teraz się liczy. Samiczka bardzo ładna. To wkłada tutaj, więc dajmy jej jedzenia.
Granulatu teraz bardzo mało dostawają. No bo słyszałem takie porady, że lepiej się będą zakacać. O, tyle im starczy. Tyle im starczy. Muszą być głodne. Kiedyś miały za dużo, ale nie zjadywały wszystkiego, więc trzeba dawać coraz mniej. Tak jak mówiliście. Czekajcie, położę. Może sobie otworzę te dwie klatki. Tutaj samiczka. Zobaczcie. Nie widać, ale samiczka tam już nadarła sierści. Nie wiem, czy widać tam. O, widać, widać. Nie, może nie widać. O, coś tam widać. Na pewno coś tam widzicie. O, w rogu. Nie mam latarki. Jakbym miał latarkę, to bym wam na pewno pokazał. Ale nie wiadomo, czy to urojona, czy to nie wiadomo, co się dzieje. No tam na pewno widzieliście, więc widać na pewno tam jakoś. W następnym odcinku wam bardziej pokażę. Wezmę latarkę, bo latarki nie wziąłem. Zresztą nie jest ciemno, ale tego. Ale po prostu w klatce jest ciemno i dlatego. Teraz łatka. Łatka dała się też. Dała się dwa razy i na drugi dzień też dwa razy. No więc miejmy nadzieję, że coś będzie. I otworzymy sobie teraz tutaj. Tutaj różyczka. O kurde, złapałem ją źle. Złapałem ją źle, sorki. O. Fajna różyczka. Tę łopatkę położyłem. Bardzo fajna samiczka. O, zobaczcie, jak je fajnie. <laughs> O, jak fajnie je. Tutaj samiczka Angela. Jeżeli nie wiecie imion, no to teraz mówię. A pewnie wiecie, jeżeli oglądacie już. Jeżeli oglądacie filmy. Dobra, dałem jedzenie. Tutaj samiczka OSC. Po samcu OSC. Czarna. Oczywiście, że ją zostawię, ale nie widać. O, mówię, szkoda, że latarki nie wziąłem. Szkoda, że latarki nie wziąłem. I tutaj jest mieszaniec. Szkoda, że nie wziąłem latarki, ale na następny odcinek na pewno wezmę latarkę, nie zapomnę.
I wam wszystko lepiej pokażę. Wiem, że ciemno. Szkoda, że się nie da podczas nagrywania włączyć latarki. Szkoda, szkoda. No na pewno ten film będzie wieczorem wstawiony, bo będzie się długo przesyłał, pewnie z 2 godziny. Z 2 godziny pewnie będzie się przesyłał, więc no. Więc no tak będzie. Nie, zresztą jest dopiero. Tak, nie wiem o której. Dobra, to już wszystko. Tam, tutaj samczyk był i mówiłem wam już, że poszedłem na pasztet. No więc co, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie tego materiału. No i jak wam mówiłem, jak się tak bawimy, 50 łapek w górę i lecimy z kolejnym materiałem. No więc co, siemano.